Wigilie pachnące wanilią. Dzisiaj chciałam podrzucić Wam kilka moich przepisów, przepisów, które dla mnie wiążą się nierozerwalnie z Wigilią. To taka mała część mnie, dania, które pamiętam z dzieciństwa, kiedy siedząc grzecznie na stołeczku śledziłam sprawne ręce mojej babci Malwy, grodzińskiej babci, której zawdzięczam najpiękniejsze wspomnienia. Poczucie bezpieczeństwa, jakie może dać tylko świadomość, że się jest kochanym. Są tu też przepisy na dania, których miałam okazję spróbować u znajomych, na które dostałam od kogoś przepis i takie, które wynalazłam w starych książkach czy pożółkłych czasopismach. I wreszcie dania, które wymyśliłam sama, starając się dopasować klasyczny przepis do własnego smaku. Ja nie będę mieć w tym roku świąt. Może uda mi się zrobić mój świąteczny bigos, ale to też nie jest pewne. Ale jeśli moje przepisy i pomysły komuś się jeszcze przydadzą, będę się bardzo cieszyć, bo to wszystko część tradycji, mojej tradycji, a tradycja to właśnie owe korzenie, które są tak ważne dla każdego człowieka. Babcia Malwa. Do dziś, kiedy ją wspominam, czuję takie wewnętrzne ciepło. Myślę, że to, jaka jestem, zawdzięczam właśnie babci. A babcia kochała gotować. Była jedną z owych czarodziejek, które potrafią zmienić cztery ściany w prawdziwy dom, które czynią ze świąt wydarzenie nie tylko kulinarne, ale powiedziałabym duchowe. Potrafiła stworzyć niezwykłą atmosferę, która do dziś do mnie wraca, kiedy tylko poczuję zapach jodły albo świerku. Bo dla babci choinka musiała być prawdziwa i musiała być wielka, aż do sufitu. Pamiętam wszystkie ozdoby, ogromne bombki przywiezione przez babcię troskliwie z Grodna, niektóre pamiętające chyba czarskie, carskie czasy, jak ów srebrny pies z prezentem w pysku. Pamiętam wielkie tęczowe kieliszki przypominające bańki mydlane i srebrne sztućce ustawione na adamaszkowym, połyskliwym obrusie ogromnego stołu. I pamiętam ogromne ostatnie przygotowania. Wiernie asystowałam babci. Byłam tak bardzo szczęśliwa, kiedy otrzymywałam jakieś odpowiedzialne zadanie, jak obranie migdałów do kuti. Bo nasza kutia miała migdałowy aromat, więc migdałów trzeba było sporo do niej włożyć, podobnie jak i skórki pomarańczowej.
To nie były dobre czasy. Kryzys upadającego P R L-u, braki na rynku. A babcia zawsze potrafiła choćby spod ziemi wyzdobyć wszystko, co było potrzebne. Pamiętam nasze wizyty na bazarze na Polnej. Bazarze, który przypominał mi bazary włoskie z górami mandarynek, pomarańczy i cytryn, aż porażających oczy w zapadającym zmierzchu ciemnego grudniowego dnia. Babcia, zaprawiona w bojach po życiu w Grodnie pod sowiecką władzą, znajdowała zawsze sposób, aby przygotować święta naprawdę wspaniałe. Często, często tym sposobem były robione przez nią bajeczne koronki, przypominające wzory, jakie lud maluje na szybach. Robiła przepiękne serwetki i kołnierzyki, ozdabiała tymi koronkami batystowe chusteczki. Często właśnie taka chusteczka czy kołnierzyk wciśnięte w wyciągniętą dłoń pani z delikatesów sprawiały, że oto niespodziewanie znajdowały się dla nas cytryny, czekolada, czy nawet będąca rarytasem szynka. A babcia cieszyła się tak bardzo, tak spontanicznie, kiedy mogła podać owe niespotykane cuda domownikom. Ale wracając do świąt, babcia podawała zawsze dwie zupy, gęstą, aromatyczną zupę grzybową i barszczyk, ten ostatni wzmocniony kilkoma kroplami czerwonego wina. A tu niespodzianka. Uszka podawane przez babcię do niego nie były właściwie uszkami. Były to małe pierożki z kruchego ciasta, smażone na oliwie, pękate i rumiane. Barszczyk wjeżdżał na stół w filiżankach, a uszka, bo tak o nich mówiliśmy, na talerzykach. Były pyszne, dosłownie rozpływające się w ustach, intensywnie grzybowe, cudownie kruche. Wiele lat później ten babciny barszcz stał się dla mnie inspiracją. Kiedy nie mogłam przygotować zakwasu, pamiętam, jak kiedyś jeździłam po całym Rzymie, męcząc moją amerykańską przyjaciółkę Teresę, aby znaleźć buraki. Ona była ofiarą, ponieważ zapragnęła spróbować barszczu, a bez buraków to było niemożliwe. Niestety znajdowałyśmy tylko paczkowane buraki gotowane, na barszcz nieodpowiednie. Ale do śledzia, dokładniej do sardeli pod pierzynką, były odpowiednie. Tak i wreszcie w jakimś sklepie ze zdrową żywnością w okolicach Via Nomentana dostałyśmy sok buraczany i z pomocą czerwonego wina, dolanego dość hojnie, odrobiny suszonego majeranku i rozgniecionego ząbka czosnku oraz wywarów z grzybów, udało mi się sfabrykować całkiem niezły barszcz, jeśli wierzyć Teresie.
Wskutek tego oszalałego jeżdżenia byłam już nieco spóźniona i na klejenie uszek nie było już czasu. I wtedy przyszedł mi do głowy szatański pomysł. Miałam zawsze w zamrażalniku kilka paczek francuskiego ciasta, bowiem rożki z nadzieniem są prawdziwym zbawieniem, kiedy pojawią się niespodziewanie goście, których w dodatku nie można podjąć zwykłym makaronem z sosem. Otóż pokroiłam ciasto na kwadraty, na każdy nałożyłam farsz grzybowy i oto rożki były po kwadransie spędzonym w piekarniku gotowe. Barszcz w filiżance z rożkami z francuskiego ciasta okazał się hitem. I nawet znajome znajomych dzwoniły, dopytując się o taką czerwoną zupę z pysznymi rożkami. Polecam takie rozwiązanie wszystkim, którzy nagle dowiedzą się o nadprogramowych gościach, czy po prostu zabraknie im czasu na bardziej pracochłonne potrawy. A mój kolejny pomysł, a może wymysł, to tak zwane śledzie w trawie. We Włoszech do niedawna solony śledź był znany tylko na Sycylii, gdzie jest używany do przygotowania niesamowitej sałatki, popularnej podobno od czasów Fryderyka drugiego z rodu Hohenstaufów, a więc od trzynastego wieku. Jednak ani w Rzymie, ani na północy śledzi raczej nie znano, podczas gdy powszechnie dostępne były aczugę, czyli sardele, zwane z francuska w Polsce anchois. Jeden ze sposobów ich przygotowania bardzo przypadł mi do gustu, a kiedy spróbowałam podobnie przygotować śledzie, okazały się jeszcze lepsze niż sardele. W dodatku dużą ilość smacznej, aromatycznej, w dodatku duża ilość smacznej, aromatycznej zieleniny skutecznie tłumi niezbyt miłe śledziowe aromaty. Kolejna wigilijna, a raczej świąteczna potrawa to sałatka jarzynowa, która u nas musiała być zawsze podawana podczas wszelkich świąt rodzinnych, w tym także imienin. Była to tradycyjna sałatka warzywna. Ja jednak z czasem poszłam na kompromis z włoskimi tradycjami. U mnie takim obowiązkowym daniem jest sałatka tuńczykowa, czyli sałatka warzywna, wzbogacana rozgniecionym tuńczykiem z puszki. W jej skład wchodzą także jajka, konserwowe lub kiszone ogórki, a jeśli się da, to jeszcze marynowana papryka, cebula, konserwowa kukurydza lub groszek, a jak chcę przygotować większą porcję, to jedno i drugie. Oczywiście jak się chce, można dodać ugotowane ziemniaki i marchewkę, ale ja wolę bardziej pikantną sałatkę, więc ich nie dodaję. I potem oczywiście jeszcze masa siekanej zieleniny i majonez. I wreszcie danie, które szczególnie lubię i jeśli mam tylko taką możliwość, zawsze przygotowuję. To mój wigilijny bezmięsny bigos. Moja babcia nigdy go nie przygotowywała. Kapusta pojawiała się głównie w postaci gołąbków czy jako dodatek do włoszczyzny, a kiszona kapusta była przede wszystkim składnikiem surówek.
Czemu tak było, nie wiem. Może babcia po prostu nie lubiła kapusty. Jako dziecko nigdy się nad tym nie zastanawiałam, a na stole zawsze było tyle innych przysmaków, że brak wigilijnego bigosu zbytnio mnie nie martwił, dopóki w kilku domach jako nastolatki nie poczęstowano mnie tradycyjnym bigosem. Postanowiłam coś takiego wyprodukować własnoręcznie. Moje bigosowe początki były, powiedziałabym, przeciętne. Była to po prostu wigilijna kapusta, ale w miarę upływu czasu i eksperymentowania ze składnikami udało mi się wymyślić coś, co w mojej opinii jest smaczne i co dodatkowo może służyć jako doskonałe nadzienie do pierogów czy rożków z francuskiego ciasta, o których już wspominałam. Chciałam mieć bigos niezbyt kwaśny i bardzo grzybowy, o leśnym aromacie, a przy tym pikantny. Przygotowuję go przy użyciu metody W T S, czyli weź tyle samo. Otóż biorę tyle samo słodkiej kapusty, kiszonej kapusty i pieczarek. Na każde pół kilo składników biorę jedną cebulę. Koniecznie, yy, konieczne dodatki to lekko potłuczone jagody jałowca. Jak dobrze poszukacie, znajdziecie je w większości sklepów spożywczych. Pikantna papryczka, lekko potłuczone ziele angielskie, ziarnisty pieprz oraz listki laurowe. Nie może zabraknąć także suszonych, wędzonych śliwek. Biorę, które nadają potrawie wspaniały aromat. Biorę ich sporą garść. Zaczynam oczywiście od przygotowania wywaru suszonych grzybów. Grzyby zalewam, jeśli tylko mogę, czerwonym winem i potem gotuję to wszystko na małym ogniu. Zasadniczo wykorzystuję większość suszonych grzybów, jakie posiadam w domu. Nigdy nie jest ich za dużo. Same pieczarki, choćby ich było nie wiadomo jak dużo, nie wystarczą, aby nadać kapuście prawdziwie grzybowy smak. Potem zaczynam właściwe przygotowania. Na oleju lnianym duszę cebulę, potem dodaję drobno posiekane pieczarki i wreszcie kapustę. Najpierw białą, a gdy ta zmięknie, kiszoną. Dodaję śliwki i wywar grzybowy razem z grzybami, drobno pokrojonymi, przyprawy, łyżeczkę cukru i paprykę i wszystko pichci się w wolnowarze. To jeden z nielicznych sprzętów A G D, jakie mi jeszcze pozostały. Mój wolnowar jest ceramiczny i świetnie nadaje się do bigosowania czy robienia kresowej czanaki. Jeśli bigos zbytnio się osusza, dolewam trochę czerwonego wina lub warzywnego wywaru. Może być nawet z kostki, byleby był warzywny. Zazwyczaj przygotowuję bigos wieczorem i przez noc dusi się on w wolnowarze nastawionym na minimum. Rano jest złocisty i aromatyczny, pięknie pachnie i jeszcze lepiej smakuje.
Kolejny przysmak z wigilijnego stołu mojej babci to prawdziwy kisiel żurawinowy. Zawsze na niego czeka, czekałam. Pamiętam, jak babcia go robiła, bo przygotowywała go dla mnie także i w zwykłe dni. Pamiętam słoiczek z klukwami, jak je babcia nazywała, zanurzonymi w wodzie, bo tak się je przechowywało. Wydawały się niczym rubinowe korale. Potem trzeba było tylko klukwy rozetrzeć z cukrem, dodać łyżkę mąki ziemniaczanej, zagotować wodę, wlać do niej masę żurawinową i gotować przez chwilę na małym ogniu, intensywnie mieszając, do chwili, gdy kisiel zgęstnieje. Smakował wspaniale. Z czasem zaczęłam dodawać do niego także i szczyptę cynamonu. Ów kisiel to był jeden z sposobów, aby namówić mnie do jedzenia, bo byłam przysłowiowym niejadkiem, a zafascynowana widokiem leżącym, leżących pod choiną paczek nie chciałam nic jeść. A kisiel był znakiem, że za moment będzie rozdanie prezentów. Mieli tego dokonać najmłodsi. Mój wuj, młodszy brat mojej matki, odczytywał kartki przyczepione do paczek, a ja je dumnie odnosiłam do adresatów. Potem musiałam zjeść choć łyżeczkę kuti, bo babcia mówiła, że im więcej ziarnek maku się zje, tym więcej szczęścia czeka nas w nowym roku. Kutia była wspaniała. Garść gotowanej z pszenicy, tak dla tradycji, mnóstwo bakali, smażonej skórki pomarańczowej, migdałów, orzechów i rodzynek, wszystko wymieszane z masą makową i miodem i najeżone kruchymi ciasteczkami w kształcie paluszków. Kiedyś powiedziałam, że kutia wygląda jak jeż. Potem obowiązkowo były kolendy. Jako pierwsza brzmiała zawsze wśród nocnej ciszy. Babcia miała wspaniały głos, głęboki alt, który nawet wtedy, kiedy śpiewała cichutko, sprawiał, że powietrze wibrowało. Bardzo lubiła śpiewać i często śpiewałyśmy razem na dwa głosy. Chyba bab- właśnie babci zawdzięczam miłość do muzyki. No i wreszcie ciasta, na które zazwyczaj nikt już nie miał chęci, bo cia- dań solonych było zawsze kilkanaście, co przy ograniczonych możliwościach w trakcie roku sprawiało, że ta wigilia wydawała mi się prawdziwą ucztą Lukullusa. Później, kiedy przygotowując Wigilię, musiałam myśleć o deserze, jako że we Włoszech żurawiny były raczej niedostępne w tamtych czasach, przygotowywałam tradycyjne, pyszne ciasto, na które przepis dostałam od pewnej nauczycielki w szkole, gdzie byłam na tak zwanych praktykach pedagogicznych podczas studiów. Owa nauczycielka, pani Mirka, poczęstowała kiedyś mnie i koleżankę kawałkiem tego ciasta podczas dużej przerwy, a potem uproszona dała nam przepis. I odtąd piegusek pani Mirki stał się jednym z moich ulubionych ciast. Takim obowiązkowym plackiem wigilijnym, jako że jak mówiła babcia, im więcej maku podczas Wigilii, tym więcej obfitości w następnym roku.
Często w Wigilię zjawiali się goście, bo Włosi, Włosi fascynowali się polską Wigilią. Na północy Włoch podstawowe dania wigilijne to spaghetti z tuńczykiem i drożdżowa babka, panettone lub pandoro, czasem jest jeszcze nugat, czyli torrone. I na tym raczej kończy się wigilijny obowiązkowy jadłospis. Więc prawdziwa polska Wigilia z opłatkiem i swoimi dla nich bardzo egzotycznymi potrawami była czymś naprawdę wyjątkowym. Pieguskowi towarzyszył mój ulubiony piernik marchewkowy, który smakuje mi bardziej niż piernik tradycyjny, szczególnie jeśli podrasuje się go obficie bakaliami. O ile na północy Włoch Wigilia niewiele różni się od niedzielnego obiadu, to na południu jest wiele bożonarodzeniowych słodyczy. Właściwie każde miasteczko ma swoje własne świąteczne ciasta i ciasteczka, często przypominające orientalne słodycze, smażone na oliwie i polewane miodem. Niesamowicie słodkie i tłuste. Natomiast wspaniałe są nadziewane bakaliami okrągłe zawijańce, zwane buccellato, często pięknie przybrane. Są oczywiście też i kolendy, ale włoski repertuar świąteczny nie jest tak bogaty jak polski. Po, za popularną w całej Europie klasyką, jaką jest Cicha Noc, która po włosku nazywa się Astro del Ciel, czyli Gwiazdka z nieba, popularne są dwie inne kolendy. Tu scendi dalle stelle, czyli Przybywasz z gwiazd, i Notte Placida, czyli w spokojną noc, z muzyką Couperina. Czasami śpiewa się jeszcze ludową kolendę Piwa Piwa. W czasach, kiedy grywałam na organach podczas mszy, co bardzo lubiłam, na pasterkę zawsze miałam wiązankę polskich kolęd, które obecnym bardzo się podobały i kojarzyły się z polskim papieżem. Do niektórych kolęd napisaliśmy nawet włoskie słowa. Piękne to były czasy, choć nie było też łatwo. Ale w ludziach było dużo nadziei, a teraz o nadzieję coraz trudniej. Ja więc życzę wam, aby z przełamaniem siły ciemności przez światło wróciła do nas i nadzieja. Nie dajmy się podzielić przez politykierów. Nie pozwólmy na budowanie nowego rasizmu, kolejnych kast lepszych lub gorszych od innych. Jesteśmy wszyscy dziećmi tego samego Boga, stworzonymi do wolności, co oznacza możliwość dokonywania własnych wyborów. Pamiętajmy, że Bóg jest dobrem i pięknem i że Boża iskierka, którą nosimy w sercu, daje nam wrażliwość i na dobro, i na piękno. Proszę, pamiętajcie w ten specjalny dzień tych, którym jest najciężej. Zmówcie za nich modlitwę, aby następny rok był dla nas wszystkich dużo lepszy. Nie chodzi o to, żeby kogoś zapraszać. Wiele osób wpadłoby jeszcze w głębszą depresję, ale chodzi po prostu o szczere westchnienie do Pana Boga. I jeszcze jedno. Ważne, aby nikomu nic nie obiecywać, jeśli się nie ma możlo- możliwości zrealizowania obietnicy. Bo takie niezrealizowane obietnice bardzo bolą.
Życzę Wam wszystkich cudownych, radosnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Bóg do nas wraca. Taki jest przekaz tego święta. I jak zawsze, przepisy znajdziecie w opisie i w komentarzach.